Nawigacje, które trzymam w rękach, to dwa modele Garmina Nuvi dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt L T i Nuvi dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt L T. Ekran Nuvi dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt L T ma przekątną cztery i trzy dziesiąte cala i rozdzielczość czterysta osiemdziesiąt na dwieście siedemdziesiąt dwa piksele, a Nuvi dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt L T ma nieco większą obudowę i ekran o przekątnej pięć cali. Jego rozdzielczość jednak jest taka sama jak u mniejszego brata. Z zewnątrz urządzenia są do siebie bardzo podobne. Zamknięto je w identycznie stylizowanych, solidnych obudowach wykonanych z dobrej jakości materiałów, odpornych na uszkodzenia i zarysowania. Takie samo jest rozłożenie elementów. U góry łatwy do odnalezienia włącznik, z prawej strony gniazdo kart microSD, u dołu złącze uchwytu i gniazdo U S B. Oba modele Nuvi mają zainstalowane mapy City Navigator Europe dwa tysiące jedenaście czterdzieści, które pozwalają jeździć po krajach Europy Zachodniej, Północnej i Środkowej. Mapy te zawierają mnóstwo adresów i punktów P O I, użyteczne funkcje nawigacyjne jak asystent pasa ruchu czy bazy fotoradarów. W wytyczaniu tras można liczyć nie tylko na pomoc algorytmów mapy. Dzięki bazie informacji od użytkowników nawigacji Garmin trasy będą wytyczane sprawniej i będą uwzględniały lokalną specyfikę ruchu, zaś informacje z systemu T M C pozwolą dostosowywać ich przebieg do warunków już podczas jazdy. Urządzenia niezwykle szybko odnajdują sygnał G P S. Średnio nie trwało to dłużej niż cztery sekundy. Sygnał podczas jazdy jest bardzo mocno trzymany, zgubić można go tylko w tunelach czy na parkingach podziemnych. Szybkości wytyczania tras nie sposób nic zarzucić, zależy ona nie tylko od długości trasy, ale także od przyjętych przez nas założeń co do jej parametrów. Wbudowane łącze Bluetooth wraz z mikrofonem i głośnikiem tworzą sprawnie działający zestaw głośno mówiący. Wśród funkcji zestawu znajdziemy pobieranie książki numerów z telefonu i wybieranie głosowe. Dodatkowe funkcje urządzenia to także kalkulator, przelicznik jednostek i przeglądarka zdjęć. Jest nawet słownik, ale za niego niestety trzeba już dopłacić. Menu map i urządzenia są czytelne, łatwe w obsłudze, nie wymagają dłuższego przyzwyczajenia, a wszystkie funkcje znajduje się bardzo szybko. Doskonale działa też wbudowany odbiornik G P S, utrzymując sygnał wszędzie, gdzie jest to tylko możliwe. Nuvi dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt i dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt L T to bardzo sprawnie działające nawigacje, które możemy polecić z czystym sumieniem.